Look at me, Damien. It's all for you.
20th Century Fox presents a film of psychological suspense about an occurrence of earth-shaking importance. Gregory Peck, Lee Remick, The Omen.
Spokojny niedzielny poranek. Grosvenor Square. Za plecami mam ambasadę amerykańską. No, ambasador wiadomo. Miejsce pracy naszego głównego bohatera. Tutaj pierwszy raz pojawia się właśnie ten szalony ksiądz, który nieco wystraszył naszego ambasadora, co spowodowało to, że wezwał jakąś ochronę. Ochrona go wyprowadziła. Właśnie tutaj fotograf robi zdjęcie całej tej przepychance, gdzie później po wywołaniu widać ten pręt, który się pojawia na zdjęciu, który przebija księdza. No, z okna nawet widać te kamienice tutaj z boku. Takie, że tak powiem, zamożne. To jest taka część Londynu, widać, bogatsza. No szkoda, że to tak wygląda, że to jest w remoncie i że nie mogę podejść tutaj do tych kolumn, które widać w plątaninie tego metalu. Tam się wyłaniają i schody, na których właśnie odbyła się cała akcja, o której przed chwilą mówiłem. Ale trudno, czasami właśnie tak bywa. Windsor Rugby Football Club. Z tego miejsca dokładnie widzimy, jak młodzi chłopcy grają tutaj na tym boisku. Pośród tej publiczności znajduje się nasz ambasador i podchodzi do niego ojciec Brennan. Kolejny raz go nagabuje, ale tym razem już ambasador traktuje go bardziej poważnie i proponuje mu spotkanie tam w Bishop Park na Fulham. To znaczy, no w filmie nie pada ta nazwa, ale my wiemy, gdzie się później spotkają. Bardzo fajne miejsce klimatyczne. Jak już Państwo będziecie tutaj, to oczywiście no, musicie zwiedzić koniecznie zamek w Windsorze, nie? Obowiązkowy punkt na liście turystów, którzy zwiedzają Londyn i okolice.
No, wykorzystajmy to, że jesteśmy w Windsorze i zajrzyjmy na zamek. Ale <laughs> najpierw pokażę Państwu kolejkę, jaką trzeba odstać. Jeżeli wykażecie odpowiednią cierpliwość i pokorę, no to po pół godzinie stania w kolejce uda Wam się wejść do wewnątrz. Ja z tego rezygnuję z racji tego, że mam jeszcze dzisiaj dużo do nagrywania tutaj w okolicach Windsoru. Ale no wykorzystałem chociaż ten moment, żeby pokazać Państwu fragment tego zamku. Ekscytująca chwila. Stoję pod rezydencją ambasadora Thorna, Gregory Pecka. I tą widzimy bramę dwukrotnie. W momencie, kiedy oni tutaj wjeżdżają, jeszcze za dnia. Potem w ostatnich scenach, kiedy ambasador decyduje się, żeby zabić tego swojego przysposobionego syna i w nocy właśnie tędy wyjeżdża, potem zmierza za nim policja, która właśnie pilnowała jego domu. Czy ja pokażę, będę mógł Państwu pokazać rezydencję? Mało prawdopodobne, ponieważ tutaj jest szpaler gęstych drzew i mur. Ja spróbuję, pójdę tam i sprawdzę. Jak gdybym miał drona, no to wtedy bym zapuścił drona i zrobił po prostu zdjęcia z góry. No ale niestety nie posiadam takiego sprzętu. Muszę się na przyszłość w to wyposażyć.
Ładnie.
Guildford Cathedral. Bardzo charakterystyczne miejsce i taka, powiem, architektura tej katedry jest taka strzelista, monumentalna. Muszę troszeczkę więcej doczytać. Jedzie samochód w stronę katedry. Wewnątrz mamy kamerę umiejscowioną i widzimy właśnie przez przednią szybę tą katedrę. Na tylnym siedzeniu siedzi adoptowany syn, Damian, z matką i zaczyna się coraz bardziej nerwowo zachowywać. Aż w końcu wpada w taki rodzaj paniki, takiej histerii, gdzie widać, że po prostu nie chce, pod żadnym pozorem nie chce wejść tutaj na poświęconą ziemię tej katedry. No taka scena, którą się pamięta długo. Damien nie chciał wejść, co nie oznacza, że my musimy iść jego śladem. Spróbujemy wejść, zobaczymy, jak wewnątrz wygląda katedra. Udało mi się wejść do środka, ale akurat była msza. No nie miałem śmiałości oczywiście, żeby filmować w czasie mszy. To już przesada. Za moimi plecami Putney Bridge. Gregory Peck zmierza tą aleją na spotkanie z szalonym księdzem. I tutaj jest ta moja ulubiona scena, gdzie właśnie dochodzi do tej rozmowy, ksiądz ostrzega przed Damianem, wie o tym, że to jest adoptowane dziecko, mówi o pochodzeniu tego dziecka i powołuje się, tutaj cytuję, fragment Księgi Objawienia.
Gdy Żydzi powrócą do Syjonu, gdy kometa rozedrze niebiosa, gdy z gruzów wstanie rzymskie imperium, wtedy przyjdzie nam czas umierać.
Ale to jest fake, to jest... Nie ma <laughs> takiego pasusu w księdze, w Apokalipsie. Ten fragment jest zmyślony, nie? No to chyba zabieg jest też tutaj reżyserski. Jakbyście Państwo szukali właśnie, to nie znajdziecie na pewno tego cytatu. Później następują te dramatyczne sceny pod kościołem, ale to za chwilę Państwu o nich opowiem.
Ojciec Brennan został ugodzony tą iglicą. Pamiętacie Państwo, też kolejna taka scena, którą się <laughs> zapamięta i którą się pamięta długo. Burza, on tutaj biegnie przez park, ten Bishop's Park. I no, wzmaga się ten wiatr, coraz gorzej jest, drzewa wręcz się uginają. Powiem, że irytuje mnie i nie jest to dla mnie przyjemne, kiedy widzę, jak zamykane są kościoły, czy to tutaj w Wielkiej Brytanii, czy w Holandii, czy gdzie indziej. I z Bogiem sprawa, jak ich przeznaczenie jest tak jak tutaj w tym przypadku, czyli robią jakieś muzeum, tutaj akurat jest Garden Museum, ale no często bywa tak, że gdzieś z tego powstają jakieś nocne kluby, puby, no i to już uważam, że to jest troszeczkę nie fair. A dlaczego tu się rozgadałem właśnie w tym miejscu? Pamiętacie Państwo, jak ten fotoreporter razem z ambasadorem w końcu wybierają się do Włoch, żeby tam odszukać prawdy dotyczącej przyjścia na świat Damiana. I między innymi udałem się tam do klasztoru i wnętrze tego klasztoru to jest właśnie kościół, chyba to jest St. Mary Church były, który posłużył właśnie jako, dał swój interior, żeby nakręcić właśnie te sceny. Wejdę do środka i postaram się, może odnajdę te miejsca.
Przenosi się akcja do takiego miasta Megiddo. To miasto Megiddo znajduje się na północy Izraela, ale te ruiny nie nadawały się jako sceny filmowe. Dlatego Gregory Peck przylatuje do Izraela i właśnie tutaj, pod tą ścianą, gdzie pozostałości są starej świątyni, gdzie jest meczet, gdzie jest złota kopuła, to tam są ruiny. Państwu potem pokażę przebitki, może mi się uda to z dołu nakręcić, gdzie właśnie są te sceny, które Państwo widzicie teraz na ekranie. I tam od Karla Bugenhagena otrzymuje sztylety, którymi musi właśnie pokonać Damiena. Ale to już się dzieje tam wewnątrz jakiegoś, prawdopodobnie w studio, w Paramount.
Zulu 7 jadę na zachód do Starego Kościoła.
W tragicznym wypadku fotoreportera, śmiertelnym wypadku i po powrocie z Megiddo, z Ziemi Świętej, z tymi sztyletami, ambasador już jest przekonany, wie, że jego syn przybrany jest antychrystem, jest demonem i postanawia tutaj za pomocą właśnie tych sztyletów z Megiddo dokonać tego rytuału i zabić go na ołtarzu kościoła. Sam front kościoła jest słabo widoczny. Ja zrobię tutaj kilka zdjęć i postaram się porównać z tym, ale właśnie Gregory Peck wchodzi tutaj przez to wejście i wewnątrz próbuje dokonać tego rytuału, gdzie przeszkadzają mu w tym policjanci, strzelając do niego i zabijając go.
Nasza długa wędrówka dobiegła końca i w tym miejscu chciałbym się z Państwem pożegnać i podziękować za towarzyszenie mi. Scena końcowa, która zapada w pamięć, no, to jest jedna z takich kultowych scen w ogóle w historii filmu, a szczególnie tego gatunku. Chodzi mi o ten moment, kiedy tutaj jest chowany ambasador z pełnymi honorami, jest tutaj jakiś oddział wojska, który oddaje salwę honorową, jest trębacz, który tam odgrywa jakąś melodię pożegnalną. Podchodzi jakiś mężczyzna do pary, która stoi odwrócona do nas plecami z dzieckiem i ten mężczyzna komunikuje: panie prezydencie, przyjechał samochód, coś takiego. I w tym momencie zdajemy sobie sprawę, że tutaj prezydent zaszczycił swoją obecnością tą ceremonię pogrzebową, a tym dzieckiem, tym chłopcem okazuje się być dobrze nam znany Damian. Odwraca się i uśmiecha. I tak się kończy ten film i tak się kończy nasza wycieczka. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia przy innych moich materiałach.